Cześć, witajcie w kolejnym odcinku podcastu Olej w głowie. Dzisiejszy odcinek poświęcimy sobie performance'owi i temu, czym to właściwie jest. Na przykładzie filmu pod tytułem Artystka obecna autorstwa Mariny Abramović. Jeśli nie spotkaliście się z tą artystką, a jeśli trafiacie na ten odcinek, to podejrzewam, że chyba się spotkaliście, zetknęliście. To dużo przed wami. Szanowni Państwo, Marina Abramović nazywana także babcią albo diwą performance'u, czyli sztuki performatywnej. Ale żeby w ogóle móc o tym mówić, trzeba sobie powiedzieć, czym dany performance jest. I nie ten dany nam, tylko ogólnie czym performance jest. Z definicji to wszelkie działania podejmowane z poczuciem lub świadomością pewnego celu, ideału lub zapamiętanego wzorca, czy możliwej do zrealizowania potencji. Chodzi o ten cel, że ze świadomością pewnego celu realizujemy jakieś działania. No, na przykład zawiązanie buta jest pewnym performancem, no bo mamy tam jakiś cel, tak, wiążemy tego buta, no i jakby dzielimy się tym. Także skomponowanie, wykonanie czy wysłuchanie koncertu jest takowym performancem. W szczególności do performance'ów należą czynności cokolwiek ustanawiające lub spełniające ludzkie zachowania, osiągnięcia, wyczyny i występy. Czyli ogólnie performancem jest wszystko, ale są jakieś szczególne performance'y, tak zwane bardziej performance'y. Termin pochodzi, wiadomo, z języka angielskiego, gdzie słowo perform jest rozpowszechnione. Jakkolwiek w średniowieczu przywędrowało tam też z języka francuskiego, a rdzeń w ogóle ma łaciński, więc performance w angielskim na polskie to spełnić lub spełniać jakieś zadanie, ogólnie spełnianie, albo wykonywać, tutaj rozkaz, utwór muzyczny, zamówienie lub wykonanie rozkazu, ponownie utworu. Po tym wstępie tego performance'u, czym to w ogóle jest, powiedzmy sobie o tej Marinie Abramović i artystce obecnej. Zachęcam was do obejrzenia tego filmu, nie jest on długi, około godzinę 40 parę. I Marina mówi tam, że sztuka jest obnażeniem ludzkiego ciała. Sama sztuka performatywna podejmowana przez Marinę jest pewnym niuansem, można by rzec. Będziemy doszukiwać się tam później celu, z jakiego świadomego celu do tego dojdziemy. Performance wyrósł z obrazów, jest czymś, czego jakby nie można powiesić na ścianę. Jest to pewna trapa umysłowa, coś, co przemija. Uczy nas tego, że sztuka jest ulotna.
Tutaj dygresja z pewnym autorem, który tam powiedzmy była firma, która świętowała swoje 25-lecie i oni stwierdzili, ok, wydamy teraz kupę milionów na jakiegoś artystę, żeby on nam zrobił jakieś dzieło i my sobie to dzieło powiesimy na ścianę i to będzie upamiętnienie tejże naszej rocznicy. No i zatrudnili tam tego jakiegoś super artystę, no i tak ten artysta myślał, dostał tam zaproponowane parę milionów, no i zrobił im rzeźbę z lodu. No i oni oburzeni, przecież jak to w ogóle, co to w ogóle ma być, przecież to zaraz się roztopi. No a artysta na to, że właśnie tak ma być. <laughs> Jeden z takich pierwszych przełomowych performance'ów Mariny Abramović był Rythm 0 z 1974 roku. Postanowiła ona w tymże performance'ie, doświadczając własnego ciała, zrobić z siebie przedmiot, przedmiot sztuki. Mianowicie przez 6 godzin postanowiła stać nieruchomo w galerii. Obok niej na stole leżały bodajże 72 przedmioty, między innymi była tam farba, bicz, szminka, siekiera, nawet nóż kieszonkowy, widelec, jakiś tam cukier, sól, pieprz i broń. To był pistolet i prawdziwy nabój. Jeden nabój. Bodajże w świadomości wówczas unosiło się, że tam jest ślepa amunicja, ale okazało się na końcu, że były tam ciężkie naboje. No i jak się domyślacie, działy się tam przeróżne rzeczy. Wieszano na niej łańcuchy, przyklejano do ciała zdjęcia, rysowano szminką i w pewnym momencie, po jakimś czasie, jeden z gości tejże galerii wziął do ręki pistolet, naładował go pociskiem, który jednak okazało się tam był, i włożył go w dłoń Mariny. Następnie przesunął dłoń Mariny do skroni i przesunął swój palec na spust. Co się stało dalej? Oczywiście ludzie oszołomieni odsunęli się, wywiązała się tam też bójka, przyszła ochrona i usunęła tego człowieka z galerii. Po tym zajściu większość gości się rozluźniła, puściły hamulce i zaczęli wykonywać dalsze drastyczne rzeczy na ciele Mariny. Nie prowadzące do jej śmierci, ale uszkadzające jej ciało. Trwało to 6 godzin. A ona w pewnym momencie miała łzy w oczach, no trudno się nie spodziewać tego, stojąc nieruchomo, patrząc gdzieś tam sobie w dal. Po tych 6 godzinach przyszedł właściciel galerii i powiedział, że performance jest zakończony. Poprosił się o rozejście do domów. Wtedy ona spuściła wzrok w stronę gości. Oni bardzo szybko się jakby, no trochę zawstydzili i opuścili galerię czym prędzej.
Ten eksperyment okazuje to, jaką my zwierzęcą naturę mamy. Tacy jesteśmy. Daleko szukać przykładów nie musimy. Te wszystkie działania, które dzieją się na wojnie, raczej na terenach przejmowanych, kiedy na przykład Rosjanie napadając na ziemię ukraińskie i przejmując je z powodzeniem, gwałcą ukraińskie dziewczyny, kobiety i tacy jesteśmy. Rytm Zero obnażył prawdziwą naturę ludzką. Oczywiście wielki przełom miała tam sama nagość, że Marina się oddała, ale z perspektywy czasu obiecuję wam, że to nic, do czego Marina doszła. W samym filmie wiele razy Marina już z perspektywy czasu mówiła w ogóle o wszystkich performansach i tym, do czego dochodziła, że najlepiej to zwolnić. Pojawia się tam zdanie empty yourself, be in a present time, czyli nauczyć się żyć pewną emocjonalną siłą tu i teraz. No, i czy taki eksperyment, jak opisany przed chwilą Rytm Zero, nie uczy nas żyć pewną emocjonalną siłą tu i teraz? Wiecie, to tak jak skok ze spadochronu. No, pierwszy skok ze spadochronu, podkreślmy. Skacząc tak naprawdę w przepaść, nie mając nic pod nogami, no ta sytuacja wymaga od nas bycia tylko i wyłącznie tu i teraz. Wyciągnięcia jakby spadochronu w odpowiednim momencie. To tak samo jak pewna historia a propos skoczków narciarskich. Jeden tam z ludzi pytał tam skoczka narciarskiego, ty, bo w tej telewizji zawsze mówią, że tam jakbyś wyskoczył tam troszkę później, to byś poleciał dalej. I tenże skoczek odpowiedział, słuchaj, ja w tę robotę muszę być zaangażowany w 100%. Ja zjeżdżając z tej rampy nie mogę być niezaangażowany. I za każdym razem myślę o tym, kiedy wyskoczyć. Ale myślisz, że jak ja z prędkością 120 km na godzinę dojeżdżam do końca rampy, to ja myślę, czy wyskoczyć później czy wcześniej? Ja po prostu wiem, kiedy to zrobić. A w telewizji ciągle mówią, i tak za późno wyszedł z progu. Albo za wcześnie. No, wiecie, pewne zaangażowanie w życie, w taką emocjonalną siłę tu i teraz jest niemożliwe wprawdzie do osiągnięcia z dnia na dzień. Wymaga to mnóstwa praktyki. I kto by nie chciał właściwie móc za pstryknięciem palca włączyć taką emocjonalną siłę tu i teraz. I performance takiej siły wymaga, kiedy jest się tam z Mariną, no to myśli się tylko tu i teraz. Co by jej tu zrobić, albo czego by nie zrobić, albo co ci ludzie jej robią i dlaczego. I ten stan umysłu jest podstawą performance'u. I teraz przechodzimy do creme de la creme Mariny Abramović, a mianowicie do tej artystki obecnej. Artist is Present. Przez 3 miesiące, to już nie było 6 godzin, tylko przez 3 miesiące, nieważne kiedy, Ona będzie tam obecna. I gdzie? Gdzie obecna? Wystawa Mariny Abramović Artist is Present miała miejsce w MoMA, czyli The Museum of Modern Art, czyli Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Był wyznaczony kwadrat, ten kwadrat też ma ogromne znaczenie. Wydzielony kwadrat, którego przekraczanie było niemożliwe. W środku kwadratu znalazł się jedynie stół i dwa krzesła. Marina Abramović na jednej i jedno puste, na którym mogli przyjść widzowie i spojrzeć w oczy Marinie. Tenże performance wymaga nieopowiadania żadnej historii. Wymaga pełnej obecności tu i teraz. Wiecie, jak spojrzenie w ciszy osobie prosto w oczy wymaga absolutnej nicości, pełnej nicości. W dokumencie o Marinie mamy też <laughs> takie jedno zastanawiające ujęcie z jedną krótką historią gdzieś tam w międzysłowiu, że zobaczyła genialną pracę. Ona mówi, że zobaczyła taką genialną pracę i się zachwyciła. Mianowicie były to dwa zdjęcia i poradnik, jak umyć poprawnie ręce. No nie? Dlaczego była to dla niej genialna praca? Dlatego, że myjąc te ręce, zobaczyła tę pracę i była tylko i wyłącznie tu i teraz i musiała umyć te ręce według tej instrukcji. To taka dygresja. W pewnym momencie ona wygłasza taki manifest artystyczny, bardzo naiwny zresztą, ale mówi tam, że na przykład artysta nie powinien okłamywać siebie ani w ogóle nikogo. Nie powinien też kraść. Nie powinien iść na kompromis wobec siebie czy sztuki. Nie powinien zabijać żadnego człowieka. Nie powinien kreować się na idola. Artysta nie powinien dać ulec miłości innemu artyście. I w tym momencie pojawia się wątek miłosny Mariny wraz z Ulajem, którzy byli, jak później o sobie mówili, równi sobie. Używali swoich ciał do pokazywania genezy konfliktów w relacjach. To jeden z ich performance'ów również, mianowicie całkowicie nadzy, wbiegali w siebie z większym lub mniejszym impetem, odrzucając się fizycznie. Pomyślelibyście, że to jakaś forma przemocy, ale nazywamy to dziś performancem. Swoje zdanie na ten temat postaram się wyrazić również na końcu. I Marina Abramović, przeplatając ciągle te kilka historii, mówi: jeśli nie czuję stresu, denerwuję się swoim spokojem. O, fajny cytat bardzo. Każdy z nas taki stres czuje w mniejszych lub większych sytuacjach, bardziej stresujących, mniej stresujących, natomiast stres jest naturalną częścią naszej egzystencji. I kiedy faktycznie nie ma takiego stresu, to znaczy, że jesteśmy w stanie pewnego novum, w którym wszystko idzie po naszej myśli. Albo przynajmniej w sytuacji, w której mamy wszystko pod kontrolą. Tak by się mogło wydawać. Choć nie zawsze, jakby z definicji, nie zawsze, kiedy mamy wszystko pod kontrolą, to nie czujemy stresu. Stres czuje się w ogóle i zdenerwowanie czuje się niezależnie od okoliczności sytuacji, no też jest to pewien stan mentalny.
I o tym performance'ie Artist is Present w tym kwadracie mówiła, że właściwie no, siądzie tam i to będzie tylko spojrzenie. It's just a gaze. Tylko spojrzenie. Lekkie, drobne, niewinne spojrzenie na tych ludzi. Jak myślicie, co tam się nie podziało? No, mnóstwo różnych rzeczy. Marina w pewnym momencie mówi, <clears throat> że podczas performance'u masz nóż i kaleczysz się nim, wylewając własną krew. W teatrze natomiast masz ketchup i ona udaje krew. Więc to jest kolejna alegoria tego, że performance musi być rzeczywisty, musi być autentyczny i musi być tu i teraz, aby oddziałać faktycznie na rzeczywistość. Pada tam propozycja od jednego z iluzjonistów, aby, no powiedzmy, trochę podkręcić ten performance. I Marina nawet daje się nim przekupić. Mówi, tak, genialnie, zróbmy to. Sama powątpiewa w to, co kreowała. Natomiast świadomy Klaus Biesenbach, jako kurator wystawy, mówi, no co ty zwariowałaś? Co ty chcesz z tego teatru zrobić? Czy być artystką obecną, być obecna żywie, jakby manifestować żywych artystów? No i rezygnowali oczywiście z tego oto pomysłu. Cała ta wystawa w MoMA była opatrzona również innymi performansami Mariny Abramović, które wykonywali jej studenci, których wyszkoliła bodajże przez 3 miesiące i mówiła im kilka przydatnych wskazówek. I na przykład dział się tam taki performance, w którym dwóch ponownie nagich ludzi stało pomiędzy sobą, znaczy naprzeciw siebie, patrzyli sobie w oczy i stali. I celem tejże sztuki było przedostanie się, przedzieranie się przez tych dwóch nagich, wgapiających się ludzi. A u Mariny każdy miał z nią swój moment. Był tam taki charakterystyczny moment, w którym Marina puszczała głowę w dół i to był taki moment oczyszczenia dla niej. To był taki pewny boom do góry i znów jest tylko i wyłącznie dla ciebie. Być może oczyszczała ona wtedy swój umysł, głowę i takie tam jakieś szmacherbajery. Generalnie niektórzy, mam wrażenie, przechodząc tam uważali, że ta uwaga im się należy, że ona jest tam dla nich, nie? Że to jest taka alegoria do tego świetnego filmu, moim zdaniem, Wszystko wszędzie naraz, gdzie każde uniwersum walczy o twoją uwagę. No i to też ma walczyć, no bo ty jesteś tym Axis Mundi. Oh. W filmie pojawia się wątek, że ludzie spędzają średnio 30 sekund przed największymi dziełami sztuki, nie? 30 sekund przed Monalizą, a przed Mariną spędzacie cały dzień. W pewnym momencie przychodzi do niej również Ulay, z którym się rozstała, bo im więcej performance'ów razem tworzyli, tym pogarszały się ich relacje prywatne. No i wówczas to się tam stało. Chwycili się za ręce Popłakała się Marina, wybuchła całymi emocjami. Też świetny moment w filmie, bardzo ładnie zrealizowany. No, trudno nie mówić, bo to było faktycznie czuć w tym pewną rzeczywistość. Po 2 miesiącach natomiast stał się moment kluczowy. Zdecydowała się mianowicie zrezygnować ze stołu. Generalnie Marina dostrzegała więcej takiego bezpośredniego kontaktu. Ochroniarze natomiast mieli wątpliwości, bo nie ma tą bariery pomiędzy nią a odbiorcą lub widzem, no i jest łatwiej coś z nią zrobić, jakoś ją napaść, coś ją zaatakować, zranić lub nawet zabić. Ale to był performance Mariny i Marina zrezygnowała z tego stołu. I przez ostatni miesiąc ludzie przychodzili na taki otwarty kontakt z Mariną. No i tak szło to sobie, szło to sobie. Trudno to opisać, wyobraźcie sobie. Siedzieć. 3 okropne, z perspektywy czasu, no bardziej chyba, mniej lub bardziej miesiące, i siedzieć i patrzeć. Oczywiście chodziła spać w międzyczasie, oczywiście jadła. To każdy człowiek potrzebuje, ale na przykład rekordzista, który tam przychodził do tej galerii, siedział z nią aż 21 razy. <laughs> W ostatnim dniu Marina mówiła, że jest smutna i szczęśliwa jednocześnie. To jest to prawdziwe niebezpieczeństwo sztuki, które wiąże się z pewnym uzależnieniem już w pewnym momencie, nie? Że jakby 3 miesiące to już nie jest performance, to staje się życiem. Ona tym przesiąka. I w komentarzach na końcu filmu pojawiają się wątki kilku widzów. Jeden z nich opowiadał być może w nawiązaniu do rytmu zero, albo nieświadomie mówiąc o tym, wyrażał sceptycznie swoje zdanie. Mówił, że ktoś zaraz nazwie strzelaniem do kogoś albo do siebie z broni jako sztukę. No i coś w tym jest. Czy my dzisiaj nie legitymizujemy wszystkiego jako sztukę? To jest to tylko i wyłącznie moje zdanie. Czy jakby nie posuwamy się do takich granic bólu, pustki, przypominania sobie o bardzo złych emocjach. I nie mówię, że złe emocje mają nie istnieć, oczywiście nie. Natomiast pozwalanie na kaleczenie, na zabijanie, obnażanie ludzkiej natury, rozumiem tą celowość w tym performansie, bo taki jest jakby z definicji też szukamy, znaczy mamy w tym pewną celowość. Natomiast to już jest bardzo mocne przekroczenie. Taka liminalność tu nie istnieje, taka graniczność. Przekraczamy te granice, obnażamy ludzką naturę. Okazuje się, że to nie tylko spojrzenie, ale okropieństwo, zdenerwowanie, brak spokoju i wszystko, co najgorsze. No ona miała też wiele znaczy wiele. Miała też performance, w którym po prostu biczowała się cały czas. No ale po co? Dla obecności tu i teraz. Oczywiście, no odczuwamy ból tu i teraz. Możemy mieć z tym jakieś problemy również i później. Natomiast po co?
To temat chodliwy, powiedzmy, bo czytając sobie recenzję, czy to tego performance'u, czy filmu, wiele osób sprzecza się, czy faktycznie jest to jeszcze granica sztuki, czy w ogóle sztuka sama w sobie, czy już absolutnie nie. No więc ja jestem ciekawy, jakie jest wasze zdanie. Proszę, podzielcie się, czy to mailowo, czy na Instagramie, zachęcam was serdecznie. Ale żeby zostawić jeszcze z czymś takim, powiedzmy, konstruktywnym, to badaczka Erika Fischer-Lichte pisała, że estetyka znika na rzecz naszych granic możliwości. I faktycznie te pojęcie estetyzacji i tego, co podjęliśmy sobie w ostatnim odcinku, o estetyzacji jako atrakcyjności czy pięknie, zanika. My już się tym nie zajmujemy, tak? Raczej jak ktoś mówi, że coś jest piękne, że coś jest ładne, to jest naiwny. To dla niego jest ładne. Ale czy ogólnie jest ładne? Czy dla wszystkich jest piękne? Wątpię. Piękno jest nieuchwytne. To coś, co powstaje między nami, jako odbiorcami, a artystą, jako nadawcą komunikatu. Więc zrezygnowaliśmy z estetyki dla testowania granic możliwości. Poczucia dyskomfortu. Testujemy. Z całą tą obecnością tu i teraz wiąże się jeden szczególny fakt, który jakby potem akademicko wydzielili sobie badacze i mają rację, trudno im tego nie odebrać. Performance art, sztuka performatywna ma charakter autoreferencyjny. Odnosi się zatem sama do siebie. A sztuka jako taka wcześniej miała charakter referencyjny, odnosiła nas do czegoś. Wiecie, filmy odnoszą nas do życia, teatr, obraz odsyła nas do czegoś, coś odnosi nas do czegoś, muzyka odnosi nas do pewnych historii, a performance odnosi nas do tego, co dzieje się. Ponownie tu i teraz. Ile razy powiedziałem to teraz? Michel Foucault kiedyś popełnił taką pracę, taki właściwie grafikę, obraz, fajkę. Mianowicie narysował i podpisał, to nie jest fajka. Po francusku oczywiście. No i co? Widzimy fajkę, a podpis jest, to nie jest fajka. I co my wtedy mamy myśleć? Mamy też polski odpowiednik Kazimierza Malewicza, który narysował czarny kwadrat na czarnym tle. I weź się tu, człowieku, dopatrz. No i ludzie tam faktycznie doszukują się. To my w nicości, w kosmosie. Kiedy nas nie ma, to jesteśmy jak ten czarny kwadrat na czarnym tle. A Malewicz nam mówi, nie, to jest kwadrat. <laughs> Piękna sztuka, nie? No i czy tu możemy poznawać to w kategoriach estetycznych? Na pewno nie. Więc performance nie odsyła nas do niczego. Marina Abramović nie odsyłała nas do niczego. Do tego czarnego kwadratu. Sztuka w ogóle, nie sztuka performatywna, ale sztuka w ogóle zawsze angażowała umysł. Tutaj myślenie, tak, jakieś doszukiwanie się referencji, emocji również, bo umysł związany jest również z emocjami.
No i dla na przykład jednych sztuka ma uaktywnić myślenia. Są również i tacy, którzy mówią, że sztuka przede wszystkim musi mnie ująć w sensie emocjonalnym. Natomiast w performance arcie, dla nas bardzo istotnym w kontekście tego odcinka, przesuwa się ten wektor w stronę emocji. Pojęcie afektywności, pewnej uczuciowości, emocjonalności. Wszystko tam jest kwestią emocji. Tak ogólnie w sztuce, jeśli widzimy powiedzmy czarny kwadrat na czarnym tle, to możemy wziąć biały pędzel, pędzel z białą farbą na końcu i poprawić ten kwadrat i zrobić tam kółko na przykład. No, takie jaja sobie powiedzmy zrobić. Natomiast w każdym z performance'ów Mariny Abramović, czy to biczowania, czy to 3-miesięcznego przesiadywania w galerii, czy to 6-godzinnego pobytu w galerii, czy to tego stania nago pomiędzy, znaczy między nią a jej kochankiem. W każdym z nich jakby no nie weźmiemy bicza i nie poprawimy tego, nie? Jakby ona to robi. Więc nawet jak nam się to nie podoba, my tego nie możemy poprawić. I to performance arcie jest inaczej nazywane, że emocja ma w nas utkwić. Czyli jeśli czarny kwadrat nam się nie podoba, poprawimy go, no i zaspokoimy powiedzmy nasz głód estetyzacji. Ale performance ma nas zszokować, doprowadzić do pewnego dyskomfortu psychicznego. Do końca życia możemy mieć do siebie pretensje, że wzięliśmy w tym udział. To, że na przykład nie zatrzymaliśmy tego biczowania. To, że nie powiedzieliśmy jej tam wprost, nie rób sobie tego. I to jest celem performance'u. No, tak to powiedzmy przekazuję. Artystka obecna, czyli ten finalny projekt życiowy Mariny Abramović, czerpała na maksa z rytuału. Będzie tam siedziała, jak na przykład alegoria góry w piekle. Tak? Miała tam 3 suknie, bo zapomniałem o tym wcześniej powiedzieć, a to dość istotne dla całości historii. W tym całym kwadracie, w związku z tymi krzesłami i stołem po środku przez pierwsze 2 miesiące, no ona musiała być w coś ubrana. I oczywiście z racji, że tam we wczesnych latach performance artu powiedzmy nie przelewały się tam kokosy, dlatego Marina wpadła na taki pomysł skomercjalizowania tego i na przykład sprzedawania zapisów ze swoich performance'ów. W artystce obecnej fotografowali każdą osobę, która stwierdziła, że zmierzy się wzrokowo z Mariną. Marina coś tam później po tych 3 miesiącach pisała na tych zdjęciach, no i oni to wystawiali. Może coś, co ona tam widziała? Kto to wie. Również te suknie, od których tutaj zacząłem tę dygresję, miały ogromne znaczenie. Były one w 3 kolorach: granatowa, czerwona i biała. I były to suknie projektanta mody. No idealne miejsce mogłoby się wydawać. Środek galerii sztuki nowoczesnej. 3 miesiące bezwzględnego show, które przyciągnie oczy widzów, no bo kto jest w stanie, tylko robot, tylko machina jest w stanie się posunąć do takiego ekstremum siedzenia 3 miesiące w miejscu i wgapiania się w ludzi. No idealne miejsce, tak. Więc takie 3 kolory sukni możemy się również doszukiwać w tym pewnej symboliki w kolorze granatowym, czerwonym i białym. Więc góra jest zwykle, na przykład tak jak słupy, krzyże, wszystko to wskazuje na jakby ten środek świata. Punkt najwyższy, no te axis mundi. Więc jak siedziała w tym kwadracie, to ona była w centrum tego planu filmowego za sprawą tej sukni. To był jej cel. Świadomie kreuje obraz siebie w środku figury, jakby zwykłego kwadratu, a używanego przecież od dawien dawna. No, kwadrat jest nam znany jako ludzkości po prostu odkąd jest nam to pamiętne i odkąd pierwsze zapiski się pojawiają. I ciekawy wniosek zapisany przeze mnie. Marina udowadnia, że księdzu niepotrzebny jest krzyż. To zostawia tak trochę niedopowiedziane, żebyście też coś mieli do zastanowienia się po odcinku. Jest taka pani Amelia Jones, która jakby podważa obecność Mariny de facto z racji tego oświetlenia, tych kamer, obiektywów, aparatów. No dla niej i dla mnie zresztą też jest to zaprzeczenie obecności. No bo gdybyśmy chcieli jakby, żeby być tam tu i teraz w 100%, to po co nam to rejestrować? To czemu o tym myśleć? Czemu przewidywać to? Jakby, i faktycznie jest to zarzut, nie? Że jakby trzeba było tam, czy potrzeba było tych kamer? Teraźniejszość bardzo szybko odchodzi w przeszłość. Ja się z tym absolutnie zgadzam, bo my próbujemy rejestrować te chwile i jakby robiąc fotografię celowo, jest to pewnym upamiętnieniem danej chwili. Natomiast tym głównym zarzutem w stosunku do tego bycia tu i teraz, artystki obecnej, to to, że widać tam tą całą pracę włożoną przez instytucję. I teza przeciwników razem z Amelią Jones i pewnie mną jest taka, że daje nam się produkt, ale nie performance. Wiele artystów teraz, nie? Jeśli słuchacie na przykład Oki, miał płytę Produkt 4.7 lub na przykład artystka Wersow, również influencerka. No, artystka może tam jest za dużym słowem, natomiast niewątpliwie influencerka, celebrytka, miała również swoją płytę Wersow Store i opowiadała jakby w tym o tym, śpiewając, że stała się pewnego rodzaju produktem. To męczy. I w tym wszystkim na koniec dnia wychodzimy z tym, że medioznawcy zgadzają się Tym, że jakby mediatyzacja, tak, jakieś uwarstwienie tego na warstwę cyfrową, odbiór cyfrowy nie zabiła tak całkiem jednorazowości. Natomiast za sprawą między innymi tego filmu, nie? Bo my jesteśmy w stanie teraz tak dostrzec to, co tam się działo w MoMA, to odczucia każdego z nas są inne i my je odbieramy cyfrowo i zastanawiam się, na ile są one przetworzone, wyreżyserowane, czy być może zmanipulowane. Dziękuję, mam nadzieję, że ten odcinek was nie zmęczył, a zaciekawił. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już za tydzień o godzinie 19 niezmiennie na podcaście Olej w głowie. Zapraszam. Do usłyszenia, cześć. Bajo.